Cześć, witajcie, tutaj Kazz, to jest Dobranocka Rozgrywki, ze mną jest Prez,
Cześć.
Razer oraz Deusz.
Cześć.
Pierwszy raz na dobranocce, cześć.
Cześć. A gramy w Mirror's Edge Catalyst.
Ty grasz.
Ja gram. Jak widzicie, w tym momencie zacząłem sobie od wyścigu. Są w tej grze wyścigi, każdy ma jakby takie trzy stopnie nagród. To jest określane jako gwiazdki, czyli teoretycznie powinieneś zdążyć dobiec do, do mety z trzema gwiazdkami. Zobaczcie, jak wygląda ta moja rozgrywka.
Czy, czy mogę ci od razu przerwać na samym początku?
Tak.
Yy, czy to jest wyścig, który odpalasz jakby w trakcie gry, czy to już jest jakby New Game Plus na zasadzie od po, po ukończeniu gry sobie odpalasz te wyścigi?
Nie, te wyścigi, te wyścigi są w dowolnym momencie dostępne w danej dzielnicy.
Okej, okej.
Widzisz, widzisz, że są.
Ale czad.
Widzisz, że one są i...
Ale żeś chyba źle pobiegł.
No tak, no <laughs> źle pobiegłem i po prostu wpadłem w taką szczelinę i
Tak, tak.
Ja myślałem, że to specjalnie zrobiłeś, że to jest jakiś
teraz nie mogłem się wydostać.
Szcze, sz, szczelinę, ale dźwięk by był, jakbyś do akwarium wpadł trochę.
skrót.
Taka pułapka, akwarium
No tam była woda, no.
No bo tam woda była.
pułapka.
Aha, okej, dobra.
Bo on po basenach
Jak widzicie...
Ta, no te, te wyścigi się, te wyścigi się yy, wybiera, że tak powiem, w trakcie free roamingu yy, na mapie.
ludziom biega.
Normalnie się na nie trafia.
Tak, po prostu one są. Mhm. Dostępne i jeżeli dzielnicę odblokowujesz, to nowe się wyzwania pojawiają. I to jest taki właśnie standardowy wyścig bez, bez przeszkód, w sensie bez patroli. E, chodzi tylko o czas. I najzabawniejsze, widzicie te strzałki? Te strzałki pokazują nam, jak mamy biec, ale one są tak zrobione, że teoretycznie nie pokazują najwłaściwszej drogi, najszybszej.
No.
I y, ja postaram się biec właśnie tak, jak y, te strzałki pokazują.
Wow, fajny ruch.
I zobaczycie, widzicie, już mi
No.
No tak, tak.
jedna gwiazdka poszła.
Tak, no, bo czas się, czas, jakby
Czyli
Gwiazdki jak w Angry
kończy się
widać.
Birdsach.
czas danej, w danej granicy po prostu rekordów,
Tak.
No to klas- klasycznie z wyścigowych checkpoint, nie?
nie?
Który jest od lat w grach wyścigowych w ogóle.
Tak, tak.
I o, już jest koniec, jest zakończenie. I akurat jedną gwiazdkę udało mi się zdobyć. I jak widzicie, zaraz się pojawi ranking, który pokażę, bo oczywiście wymiatacze pewnie
Buuu.
I ty się nazywasz fanem serii.
zrobili to co innego. No, no widzisz, no to było pierwsze podejście, czy drugie podejście chyba do tego,
K Z osiem siedem P L.
Ale kto jest numer jeden?
drugie.
G, Q, G, D, O, W.
<laughs> Kugyjodow.
No i spójrzcie, jaki on ma czas. On ma tam jakieś trzydzieści chyba sekund mniej yy, ode mnie.
To jest większym
I
A to on pod
fanem chyba.
widać po prostu, widać po prostu, że trzeba szukać innej trasy.
teksturą pobiegł pewnie.
Ale ten wyścig akurat był długi, bo niektóre mają potem trzydzieści sekund.
Mhm. Ale ta mapa super wygląda.
A ty, czy po tej mapie się możesz przenosić dowolnie teraz?
W ogóle design jest bardzo fajny w tej grze.
Yy, te...
No, ta mapa to taka makieta. Tak, mogę się przenosić.
Teleportem, tak?
Jeżeli e, tak, masz
Taki teleport.
Fast travel.
teleporty do kryjówek, ale musisz je odblokować poprzez takie zadania, które się nazywają bodaj gridlink.
O.
Masz taki budynek, w którym nie masz właśnie wskazówek, nie masz tych strzałek i musisz pokonać różne przeszkody, takie jak laserki w, na przykład w Mission Impossible, żeby ta Faith nie dotknęła laserków.
Okej, opowiadałeś na podcaście, już sobie przypominam o tych gridlinkach.
No i to jest fajne, dopiero wtedy odblokowujesz sobie ten szybki, szybką podróż. Jak widzicie, jest tutaj szybka podróż i sobie przeskoczymy do kryjówki, żeby zobaczyć inny rejon miasta.
Możemy szybko zareklamować, że dużo o grze opowiadałeś na rozgrywce sto dwudziestej drugiej.
Akurat... No tak, tak.
Tak,
Tak.
Opowiadaliśmy z
omawialiśmy.
Dostępnej na w w w kropka rozgrywka podcast kropka p l.
Prezem. Ale wiecie, co jest takie akurat, jeżeli tutaj zwróciliście uwagę, to jest noc.
Pięknie.
W tym momencie, bo ta gra ma też fazy dnia i nocy i akurat w tym momencie gramy w nocy. No, tak wyszło.
A ma wczesne popołudnie?
Widzicie, sobie zaznaczam, <laughs> też ma wszystko.
<laughs> Nie ma, ale są linki.
Widzisz, teraz sobie możesz zaznaczyć, na przykład są różne te misje dodatkowe, to są na czerwono zaznaczone. Ja sobie wybrałem, że biegnę do tej konkretnej i wtedy mi pokazuje, jak mam biec. Mogę to wyłączyć oczywiście, ale sobie lepiej to włączyć, bo możesz się pogubić zupełnie, jak to miasto jest
Okej. Aha, okej, to.
Kurde.
tak ogromne. O, a tu kolejne znajdźki tam były takie um, żółte. Natomiast weźmiemy właśnie misję.
A możesz iść z nią na imprezę? Nie.
No, Prez, ja nie próbowałem, może, może, może z tobą się skusi, nie?
O kurczę.
Musisz, musisz później zobaczyć.
Trzeba będzie spróbować. Muszę wrócić do grania w takim razie, bo tej pani chyba nigdy nie spotkałem wcześniej.
O, i to jest inna misja. Ta misja polega na dostarczeniu w odpowiednie miejsce mm, przesyłki. I też mamy określony czas. Jak widzicie, tego czasu jest niewiele, bo te misje często są bardzo trudne. I żeby je pokonać, to trzeba naprawdę się natrudzić i przeważnie znaleźć inną drogę niż ta, która jest tutaj nam pokazana. Bo ta, która jest pokazana,
Tej pani się cholernie spieszy z czymś.
I jeszcze...
ta, która jest pokazana, jest zbyt długa.
Tak, to jest gra o tym, że się komuś śpieszy, Kazz, yy,
No nie,
I jeszcze przypo...
Razer.
ale spójrzcie, jak ja biegnę. Ja biegnę generalnie praktycznie nie zaliczam żadnej, żadnej większej skuchy. I już mi się czas kończy.
Tak, ale biegniesz po tej linii wyznaczonej.
No biegnę po tej linii i nie mam praktycznie szans, żeby dobiec.
Linii.
No nie, nie dobiegł.
No właśnie. Czyli musiałbym szukać innej drogi.
Uuu.
No może, nie wiem, jakbym idealnie wszystko tak w tempo zrobił, to może by mi się to udało. No ale <clears throat> kończymy misję, zaczynamy walkę.
Weź ich skop, o, pięknie.
Widzicie, jak wygląda walka, kręgle się odbijają przeciwnicy.
Walka wygląda bardzo słabo.
Znaczy, Kazz widzę, że świetnie biega po ścianach, ale bije się już trochę gorzej. <laughs>
To znaczy, czy ta walka jest fatalna, czy to gaz się nie umie bić?
No.
Znaczy, Kazz trochę
No.
Nie, tak.
się nie umie bić, ale walka nie jest wcale fatalna.
Ta walka, ta walka jest fatalna.
Ona jest... E...
Teoretycznie masz taką, taką zasadę, że musisz najlepiej się odbijać od ścian i wtedy atakować przeciwników. Masz dwa ciosy, jeden silny, drugi mocniejszy.
Jakby e- energią kinetyczną swojego ruchu musisz używać, to...
O, teraz jest ucieczka, bo widzicie, taka jest mapka do góry i się okazuje, że policja mnie goni, czy tam ten Kruger Sec, te, te oddziały, które tam pilnują.
Mhm. Tak, tak.
I muszę zwiewać do kryjówki. I też sobie idę akurat według linii, bo bym musiał szukać za długo tej drogi, a do mnie strzelają.
Linię w ogóle można wyłączyć w grze. To te, te podpowiedzi są podzielone na trzy etapy.
Tak, tak.
Zero podpowiedzi, podpowiedzi takie jak w jedynce i podpowiedzi takie jak teraz widzimy, jak Kazz gra, że, że nawet ta strzałka cały czas się rysuje, gdzie masz biec dokładnie,
Tu będzie ślizg.
Tak.
nie?
Czyli to jest ba- ba- bardzo mocne rozwinięcie tak naprawdę idei jedynki, jeśli chodzi o mechanikę rozgrywki, że tak pozdrawiam fanów tego terminu.
Mhm, tak, masz rację. Bo... No, <laughs> w pewien sposób jest to rozwinięcie, ale praktycznie sterowanie jest zaczerpnięte jeden do jeden, jeżeli chodzi o bieganie, skakanie.
Tak, ale jest...
Masz parę dodatkowych
To super, to ja się akurat cieszę.
No, no.
elementów, jak na przykład właśnie to, takie wspinanie, które akurat...
Właśnie chciałem powiedzieć, że są takie rzeczy jak na przykład rzeźby w lobby, takie miejsca, po których możesz się wspinać, wiesz...
To znaczy to... To wspinanie jest trochę nudne w tym momencie, nie chcę
No dokładnie,
A o
Znaczy to, ten,
powiedzieć.
wolno
ten
ale ja akurat źle wybi...
chodzi po tej drabinie, no.
fragment jest taki trochę wys- za wysoki, nie? Ale na przykład pamiętam, że w jednej z fabularnych misji się trzeba było wspinać po takich rzeźbach w lobby i one były dosyć niskie i to był, to jest fajny element urozmaicający to, co już było w jedynce, nie?
Tak.
Więc bardzo spoko.
Gdzie to...
Ale zobaczcie, jak te przestrzenie fajnie wyglądają. To wszystko się świeci właśnie i to mi się strasznie podoba, że ma, mam ten efekt taki, takiego czystego materiału.
Jakbyś był w salonie Apple'a.
No te...
No.
Nie, te wszystkie, te wszystkie tekstury to jest tak, jakbyś lustro, teksturę lustra nałożył na wszystko dosłownie, na
No.
Może oni nie mieli
ściany, na...
No, dokładnie.
nikogo od robienia tekstur i takie zostało im.
No i Kazz, rozmawialiśmy też już w trakcie recenzji na podcaście o tym, ale rzeczywiście wersja P C wygląda nieco ładniej od wersji konsolowej, ale to jest szczegół i tak jest bardzo ładnie.
Ale ja tego nie rozumiem przecież, czy może ja się nie znam na tworzeniu gier, ale przecież chyba renderowanie takich przestrzeni to, to nie jest jakaś duża, duża, nie potrzeba dużej mocy obliczeniowej, żeby renderować takie otoczenie i takie tła.
A, trochę odbić masz tutaj, więc to
No chyba się nie znasz.
Czy mi się wydaje, czy te odbicia po prostu zżerają te
pewnie zżera.
Nie no stary, no wszystko tutaj zżera, no.
powierzchnie właśnie lustrzane?
One, może to nie jest jakaś grafika super hiper, ale to nie jest wcale też jakaś taka,
Te ślizgi. O.
Nie, ale ja nie narzekam, bo mi się ona strasznie podoba, tylko chodzi
wiesz.
No ale sześćdziesiąt klatek jest?
mi właśnie o samą płynność działania na sprzętach.
Jest. No.
Ona ma też sześćdziesiąt na konsolach, tak?
No tak, no. Tak, tak, tak.
A nie, no to okej.
To jest prawda, to jest prawda, ona, ona płynnie chodzi.
A co to, to, to żółte takie było?
To są znajdźki, których jest pełno po całym mieście i które no, po prostu dodają ci jakieś punkty.
Tak, wiesz, masz takie znajdźki żółte, masz te plecaczki, które były w jedynce, masz, masz y, takie chipy, które się wyciąga z tych, tych skrzynek w ścianach, na dachach i tak dalej, więc, więc jeżeli ktoś lubi zbieractwo i czyszczenie sandboxów, to będzie miał tego sporo.
Masz dużo rzeczy.
I could use some help, Faith.
Znowu ta sama dziewczyna, jak ona się tak szybko tu znalazła?
Znowu ta sama babeczka.
Ty zobacz.
No bo te, widzicie, te twarze są fatalne, nie?
Ona ewidentnie na ciebie leci Kazz, a ty ciągle nie,
Bo to jest niby inna.
No
No.
tego nie wykorzystujesz.
właśnie, ty!
Ale mimo tego, że zje, spieprzyłem misję, to i tak tam nie leci, nie?
No.
No właśnie, misję spieprzyłeś, a powinieneś, wiesz,
A poza tym, co ty mówisz, że
O, to, to jest
coś
twarze są
taka...
innego.
brzydkie? Wca- wcale nie są brzydkie te twarze, stary.
To jest taka... <laughs> To była taka nowinka w serii.
Kazz spieprzył misję, ale ona ci dała drugą szansę, no to może tej drugiej
Kazowi się nie podoba.
No ale zobacz, spójrzcie, spójrzcie, jak czas jest ograniczony w tej misji.
misji nie spieprzysz.
Też prawie, że nie robię skuchy i...
No, te, te zadania w ogóle z dostarczeniem paczki
Nie no.
A to jest zada...
na czas są najtrudniejsze chyba w całej grze, moim zdaniem.
Ale nie, to jest najtrudniejsze zadanie, które teraz wykonuję.
piętnaście sekund na misję, co to jest?
Widzicie?
Oj, będziesz znowu się bił.
Jeszcze wpadłeś na strażniku.
Jeszcze raz to chyba zrobimy,
A
A, to zrób,
bo...
idź tam, zł- złej baletnicy to wiesz.
zrób to jeszcze raz.
Ale nie, bo to jest, bo to są misje w dywersji. Masz kilka rodzajów misji dywersji. Na przykład musisz zniszczyć jakiś przekaźnik, albo właśnie zrobić coś takiego. A tu polega na odciągnięciu uwagi strażników i musisz przebiec obok tych strażników i przyciągnąć ich uwagę. I tak do następnej brygady.
Ty, Kaz, ale jak ona do ciebie mówi, a ty odchodzisz, to ty jej nigdy nie wyrwiesz. No patrz, w trakcie tego, co ona mówiła, sobie odszedł, nie?
Mhm. No, prez.
Olewka.
<laughs>
Albo właśnie, albo właśnie, będzie takiego niedostępnego zgrywał.
Patrz jak biegnie, matko boska.
A, w sumie...
Żebyś ty sobie rąk znowu nie połamał, wiesz.
A?
No.
<laughs> Ale weź znajdź kobietę, która ci powie, masz piętnaście sekund i tyle, nie?
O nie, to nikt by nie podołał chyba.
Tak, no właśnie. I tutaj też już źle zrobi-, już źle, mogłem inaczej to wymyślić, nie?
Uciekaj!
Bo mogłem nie iść na, na te...
Czy wiesz, wielu, wielu facetów właśnie w piętnaście sekund czasami <laughs> kończy misję, więc wiesz.
Ojej. Ja nie wiem, Prez, no. Każdy ma inaczej.
K- kończy misję, niektórzy kończą grę całą.
Jeden... Jeden...
I jeszcze o multi zahaczają chwilę.
O Boże, o drzwi, dobrze.
Myślę, że jak jesteś taki dobry, że kończysz w piętnaście sekund, to o multi nie ma mowy.
<laughs>
Multi mu się zachciewa, oho, ho.
Nie no, multi, co ty mówisz? Dwa monitory, trzy przeglądarki i multi, nie?
<laughs>
<laughs>
Hmm. Śmieszne są te wnętrza, po których biegasz, bo są takie abstrakcyjne. Nie wiadomo, czy to jest korytarz, czy do, do domu komuś biegasz, czy biura, czy co.
Czy powiesz tak, tak.
Tak. I to jest, to jest, to są najcięższe typy misji moim zdaniem, bo one są najbardziej wymagające czasowo. Po prostu.
Zdążysz?
Nie zdążę, nie ma opcji.
Dawaj,
Właśnie, w
Nawet nie...
dawaj.
ogóle jest linka dodana w tej części.
O nie, zdążyłem?
Znowu ci...
Ta linka naprawdę daje radę.
Zdążyłem, mam, ale mam teraz tylko dwadzieścia sekund. Nie wiem jeszcze, gdzie mam biec. I najgorsze w tych...
Ej, skąd się biorą ci strażnicy na tych dachach? Czego oni tam pilnują?
Nie wiem, najgorsze w tych misjach jest to...
Gra, gra je generuje, wiesz?
Wiecie, co jest najgorsze w tych misjach wszystkich takich czasowych w tej grze? To, że
Czas.
Hm.
no powiedzmy czas wczytywania, bo teraz przepadnie mi już misja, nie zdążę dobiec.
No nie.
I nie cofnie mnie do tej ostatniej grupy strażników, tylko cofnie mnie do początku i żeby to jeszcze chwilę trwało, a muszę to czekać za wczytywaniem, więc olejemy
O mat.
Ojeju.
sobie.
To ja już bym wyszedł z gry pewnie, <laughs> bo jestem...
A szybkiej podróży już, o, szybka podróż jest niedostępna, bo
Z...
O!
mnie teraz policja goni, muszę, patrol znaczy.
Ale dostałeś kulkę.
Ciekawe, czy mi się uda dobiec teraz do kryjówki, czy nie zdążę.
O.
No i nie, niestety.
Mm.
O.
Chyba coraz gorzej ci idzie, chciałem zauważyć.
I widzicie, i wczytuję, i wczytuję, i wczytuję. I tak samo wczytuję, jak upadasz na przykład z wysokości. I sobie pomyślcie, że za każdym razem upadasz z wysokości i jest ten ekran. I on tyle trwa.
No dobra, ale to czytywanie chyba aż tak długo nie trwa, co?
No spójrzcie, czy to długo nie trwa.
Ja już bym wyłączył komputer.
Bo
Na P C, na P C
Prez,
mnie to...
troszkę, na, na P C, tak, na P C się szybciej ładuje, ale, ale też te ekrany ładowania są, więc wiesz.
Prez, ty grałeś na P C, nie? Zresztą tam wiesz, dyski S S D i tak dalej.
Teraz sobie może jeszcze coś zrobimy. Już nam się...
A to ja mam szybkie pytanie, póki teraz jest wybieranie poziomów.
Mhm.
To w takim razie jak ci strażnicy, z nimi się trzeba zmagać i oni się tak losują generowo, to czy są e, poziomy tych strażników? To znaczy się trafia na jakichś bossów ubranych w cztery
Tak.
Są, są, są różni, różni
bluzy?
Są
Okej,
przeciwnicy.
różni.
okej.
Są różni.
I potem, potem są tacy goście tam coraz lepsi faktycznie.
Widzicie w ogóle tę mapkę? Ona jest tak fajnie zrobiona, bo to jest taka makieta jakby i to
No, jest
Nie, ale
też super
super.
tak,
wygląda.
Mega.
ona wygląda jak trochę wizualizacja czasami architektów, że tak powiem. Jestem w temacie teraz na bieżąco, więc...
Tak, no.
A dokładnie, tak.
Ale, ale Deusz, ty powiedziałeś, że oni są generowani losowo. Oni chyba nie są generowani losowo, ci strażnicy.
Znaczy losowo, chodzi mi, że tak skryptami, no bo oni się poja-
Oni są, oni są losowani generowo, powiedział.
Nie, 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 oni są...
oni ci się pojawiają na tych trasach nagle tak naprawdę, bo gdzieś tam Kazz biegnie tak naprawdę i jest na którymś dachu i na tym dachu akurat jest pięciu, a na czterech poprzednich dachach nie
Akurat w tym wypadku, akurat w tym,
Tak.
było.
akurat w tym wypadku, w tej poprzedniej sytuacji, to to była ta misja i ta misja to na to wskazuje, oni tam zawsze będą w tej misji.
A w otwartym świecie jak się biega, to co?
A w otwartym świecie zdarza ci się, że trafiasz na te patrole, ale to nie jest aż takie nagminne.
Mhm.
Okej.
Tak widzicie, teraz jest otwarty świat, ja sobie
No tutaj jest akurat skrzynka właśnie.
Okay.
biegnę z jednego punktu do drugiego, znowu znajdźka.
O, wyjęłeś ram, ktoś będzie, komuś będzie cięło.
<laughs> No.
<laughs>
To jest właśnie tak, że sobie możesz biegać.
Ale w tą grę musi się fajnie na narkotykach grać.
I widzisz, na razie strażników nie widać, a już sobie
W tą grę by się
Maciek,
dobiegł.
super grało.
Maciek, to ty, to ty nie brałeś narkotyków przed nagraniem?
O nie, to jest ten najgorszy motyw tutaj, nienawidzę tego.
My wszyscy na narkotykach oglądamy, jak Kazz gra. Oj.
O, o,
O, i teraz.
O, ale spadłeś.
oj, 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 oj.
No i tutaj nie lubię tego, akurat nie wiem dlaczego zapamiętałem sobie ten fragment, ten, ten moment, bo jedna z tych misji pobocznych, które wykonywałem wcześniej, wymagała przebiegnięcia tu tego, tego, tej właśnie, tego budynku. I tu ciężko mi było wskoczyć na tę linkę i znowu będzie to pewnie widoczne, bo już raz mi się nie udało, drugi raz No, drugi raz to samo.
No weź, no.
Ten efekt spadania jest niesamowity, ten odgłos, tylko...
I w dół. I wczytywanie, i wczytywanie, i wczytywanie.
Tak, ale głos w słuchawkach jest super, taki za- zanikający, jakbyś w próżnię wpadał trochę.
Tak, ale czasami się lepiej, na przykład z większej wysokości, jak jest dzień, to fajnie widać, jak ona spada. Czasami prawie, że do ulicy <laughs> dolatuje, a tutaj tak jakby szybko, nie wiem dlaczego. Bo to też w sumie nie, nie wiem, od czego jest zależne. Czasami już jest ten efekt, że Faith ginie właśnie zanim dotknie ziemi.
No Kaz, ale ty mówisz wczytywanie, wczytywanie, a może wczytywanie jest karą za to, że lamisz, co?
Może mdleje.
Może twórcy zrobili to specjalnie.
Może.
Ale te ulice śmieszne.
O.
No.
Pokazałeś przez chwilę te samochody takie jeżdżące.
Tak, ale tu jeszcze tego nie widać, tego efektu tych samochodów, jak one na rondach się zachowują.
Na rondach tak, jest taka polewka z tego. No ale to jest tak mało istotny element tej gry, że można im wybaczyć, bo sama gra jest przecież naprawdę fajna.
Dokładnie, no, dokładnie.
A, jesteś zwinny jak mała małpa.
No.
No, tu możesz sobie przebiec pod wodą, też będzie fajny efekt.
O, krople na monitorze. Dzwonił rok dwutysięczny. <laughs>
<laughs> Ale w, w ogóle fajnie też niebo wygląda, bo tam zawsze coś się dzieje na niebie. Tutaj tego nie widać jak, dokładnie, bo jest ciemno.
No jakieś latają coś.
No, drony latają, samoloty przylatują.
Niby fajnie, ale trochę mi chyba, trochę się dziwnie
Jak w życiu.
Ale chyba nam się nagranie kończy.
czuję przez to, że to miasto jest takie bez tekstur i wszystko jest taką płaską powierzchnią właśnie.
No,
Takie.
No co, chyba będziemy kończyć, panowie.
powoli.
No, już za dużo polamiłeś, wszyscy wiedzą, że nie umiesz to grać.
Jak to, jak na dobranockę przystało, piętnaście minut i do spania, w związku z czym
Już wszyscy pewnie usnęli.
Nie.
popatrzcie sobie jeszcze chwilę, jak Kaz gra, a my mówimy wam wszystkim dobranoc.
Tak. Jak, jak nie skończymy, to przyjdzie zły Kuldan i nas zbije.
O.
O, Kaz zginął. A nie, nie zginął.
Nie, nie zginął, zobacz.
Nowa
Już
Nie, gdzie Kaz?
laska była, a nieważne.
myślałem.
Kaz już kończy.
Myślałem, że będzie idealny koniec dobranocki.
<laughs> To dobranoc.
<laughs> Dobranoc.
Dobranoc, papa.
Dobranoc.
Buziaki.